10 głosów za, 2 przeciw i 7 wstrzymujących. Tak wyglądało głosowanie nad absolutorium dla burmistrz Wałcza. Ten wynik oznacza brak poparcia Rady Miasta dla Bogusławy Towalewskiej. Do uchwalenia absolutorium zabrakło jednego głosu.
Wstrzymanie się od głosu świadczy o tchórzostwie, bo albo się trzeba być za absolutorium, albo przeciw. I jednoznacznie tę sprawę stawiać, a to oznacza tylko jakąś taką dla mnie niezrozumiałe zachowanie. Generalnie bardzo źle to oceniam. To znów mamy wymiar polityczny w tej, wydawałoby się, prostej wyliczance.
Wałecka Rada Miasta już drugi rok z rzędu nie wyraziła poparcia dla burmistrz Wałcza. Radni jako jedną z przyczyn podają brak współpracy z Radą przy planowaniu inwestycji. Dlatego też nie zdecydowali się na przyznanie Bogusławie Towalewskiej absolutorium.
Sprawa niezrealizowania inwestycji, które były. Miałem taką refleksję, że jednak było to w pewien sposób blokowane. Druga sprawa, niewyjaśnione jeszcze kwestie związane z biegiem filmowym.
Bogusława Towalewska jako burmistrz jest nieprzedsiębiorczym burmistrzem. Nie robi wielu rzeczy, które można by było robić dla miasta, żeby miasto się właściwie rozwijało, bo dla mnie w tej chwili nie ma takich działań, które są istotne. One są w jakiś sposób robione, bo jako rada dajemy pieniądze, tak, ale to, na co dajemy pieniądze, też są wydatkowane te pieniądze w niewłaściwy sposób.
10 radnych postanowiło poprzeć wniosek o absolutorium dla Bogusławy Towalewskiej. Przekonała ich do tego m.in. pozytywna opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej o prawidłowym wykonaniu budżetu za rok 2016.
Był prawidłowo wykonany budżet za 2016 rok. Było pozytywnie ocenione przez Regionalną Izbę Obrachunkową w Szczecinie. Było pozytywnie ocenione przez Komisję Rewizyjną, przez Komisję Budżetu i same liczby mówią za siebie, że na plusie 12 milionów to o czymś znaczy, prawda? O jakimś dobrym gospodarowaniu.
Podczas sesji radny Adrian Zalewski przedstawił wniosek o odwołanie ze stanowiska przewodniczącego Rady Zdzisława Rydera. Projekt jednak został odrzucony ze względu na brak poparcia ze strony pozostałych radnych. Maciej Rosiński, Telewizja Asta.